W dzisiejszym odcinku poznacie nowego członka chaosów, którego nikt się nie spodziewał. Gotowi na akcję? Oglądajcie do końca.
O Jezu! O Jezu!
O Jezu! Laleczka Czuka jest za tobą. Wiecie.
O, wyszło. Świeża skarpeta. Raz.
Jezus Maria, co ja robię w tym życiu, nie tak?
No. Nie wiem.
Boże!
Jest generalnie lipa. No. Trzeba karetkę wezwać.
O!
Twarz! Pokaż!
Ej, ale serio, będę, będę miała siniak tutaj chyba.
Patrzcie! Pokaż. Jezu, ona już ma obrzęk.
Serio?
No. Już nie masz, już nie masz.
Filip, ucie, ucie, uciekaj, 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 mówię ci.
Nie, proszę cię, proszę cię.
To nie jest za bezpieczna zabawa. Paznokieć ci nie zejdzie? Boli, nie?
Jest git.
Daj, ja cię ucałuję.
Drama alert. Ja się boję, że Wojtek zaraz mi wyje tego. Hejo!
Hello!
Dzisiaj dostaliśmy takie oto piniaty od siostry Manueli.
I od szwagra, balony Luboń.
Balony Luboń. Słuchajcie, mamy tu cztery piniaty wypełnione.
Mega ładne są.
Ładne?
Tak.
W każdej piniacie są po dwa zadania. My nie wiemy, jakie wylosujemy.
Ej, to zarąbiście, nie?
Dawaj pierwszy.
Dobra, ja pierwszy.
Ojej, dobra.
Ej, dobra, się mocno
Dobra,
No
zakręcę.
dobra.
idziesz, idziesz!
No, machnij, machnij.
Dobra, bij!
Czekaj! Ja nie widzę nic.
Jeszcze raz.
O Jezu! O Jezu!
O Jezu! Przepraszam, kogo walnąłem?
Po pierwsze odłóż to.
Kto to jest?
Żyjesz?
Tak.
Złap to. Zamach.
Ej, nie, uważaj.
Ej, ale przepraszam, ja cię walnąłem?
Ej, uważaj, bo on cię machnie.
Ej.
Spokojnie.
No odejdź, odejdź, odsuń się.
Spokojnie, spokojnie.
Gdzie?
Krok do przodu i teraz cały pety. Nie, cały pety, stary.
Nie, bo...
Krok do przodu, jeszcze jeden. I w bok. Pokaż, zdejmij. Chodź, stary.
Uj!
Patrz.
Odsuń się.
O Jezu! Kto to jest?
O, schował.
Gdzie są cukierki?
<laughs> Nie ma cukierków, kurde!
Gdzie są?
Dawaj, ty.
Nie!
Ej!
Publiczna kompromitacja. Zrób zdjęcie z najgorszym filtrem, który wybiorą dla ciebie pozostali uczestnicy. Opublikuj to zdjęcie na swoim Instastory. To jest do mnie?
Fajnie.
No!
No.
W sumie fajnie.
O nie, o nie.
A tam z tyłu jeszcze jest.
Nie, e, kto, teraz ja wykonuję to? Ale ja nie
Się wybrać.
Yy...
rozwaliłem piniaty, ja chciałem rozwalić.
On za ciebie rozwalił.
Ej, no to jest w ogóle wstydne zachowanie, uważam. Zniszczyłeś mi zabawę. Dlaczego tak zrobiłeś?
Słuchaj.
I że ci to trzymam, bierz te rzeczy.
Słuchaj, jeśli sobie nie radzisz, to trzeba ci pomóc, tak?
No. Nie.
Zobaczyłem cię z daleka, ja tutaj zawsze chodzę na spacery, widzę gościa, który nie trafi w piniatę, no to musiałem przyjść pomóc.
No. Jeszcze w szlafroku jakimś różowym od mamy wziąłeś?
Od babci.
Od babci, kurde. O ja.
O, niech to zrobi.
<laughs> To takie nie jest aż takie. Ja bym chciał, żebyś ty wstawił taką dziewczynkę z siebie.
Nie, nie, nie.
Girl. <laughs> Zobacz, ale słodko.
Ej, dobrze wyglądam w sumie. Dawaj to, dawaj to, cykamy od razu, stary.
Patrzcie.
Ale gdybyś zrobił jelly...
O Jezu.
Ej, o, to by było dobre. Ej, jak to dodam bez żadnego powodu, ludzie jeszcze nie wiedzą o odcinku, o niczym nie wiedzą.
Oj, to jest...
Jak ja to dodam na story, ludzie,
Oj.
O Jezu, a będzie lincz, będzie
będzie śmiesznie, będzie śmiesznie.
Oj.
lincz na mnie.
Da, zapisuję i możesz mi przesłać.
O, dobra.
Czemu liczę tobie?
No bo mnie nikt nie lubi. <laughs>
<laughs>
Słuchaj, stary, nie przejmuj się. Mnie też.
A, no to widzisz.
Jaki fajny skład. <laughs> Musisz wybić bez skrzywienia się.
Całe takie?
Uwaga.
Ja patrzę, kurde.
Szybko, szybko.
Uśmiech, uśmiech.
Zobacz, on już jest doświadczony youtuberem w tych challenge'ach.
Słabo, słabiutko. Musi być coś mocniejszego, bo to serio, to nie po to tutaj przyszedłem
Dobrze.
To ja ci mogę oddać, tak?
już, nie?
Moje zadania.
<laughs> Zamachuj się, dawaj!
Gdzie to jest? Ale ja nie widzę, czekaj!
Machaj!
Ja muszę
Dawaj, no
Ale nie
wycelować, ja...
teraz, teraz, teraz!
musisz! Dawaj, dawaj,
Jest, jest,
O!
jej!
Ej, już poszło!
jeszcze raz, jeszcze raz! Bij, bij, bij!
Jeszcze raz! Bij!
Au! Gdzie to jest?
O kurde.
O kur, zapiał.
Ej, gdzie są te wyzwania?
Gdzie to jest?
Ej, a może tutaj w środku, tu,
Jest, tu są, masz.
Tak?
tu, tu.
Telefon prawdy. Reszta uczestników wybiera losowy kontakt w twoim telefonie, do którego musi zadzwonić. Twoje wcześniej ustalone, krępujące zdanie. O ja pierniczę, ej, mocne.
Aaaa, <laughs> ale ciężkie.
A drugie?
Mocne te wyzwania są.
Spacer bólu, przejdź po klockach Lego. Nie!
O!
Ej, nie!
Dobre.
To jest dobre, no.
To jest dobre. Nie, nie, nie no, tego kupili. Ale te klocki kupiliście takie, że jak kot napłakał, nie?
Nie wiem, nie woli. <laughs> Ja mogę tak skakać.
Masochista.
<laughs> O Jezu, ja lubię ból, na przykład podduszanie. To wiecie. <laughs>
A ty, zadzwońmy do Fagaty, że jesteś na nią wkurzony.
Że jesteś zakochany.
Nie.
Albo jesteś w ciąży.
Nie, nie. Nie, nie, do Fagaty, że powiedz, że długo nad tym myślałeś, no i że teoretycznie ty na przykład wolisz spotkać się z chłopakami, ale że ona też jakby wywołuje w tobie takie emocje, że chciałbyś gdzieś się spotkać.
Ona w to nie uwierzy.
No dawaj!
Że jakbyś, że chciałbyś spróbować z dziewczyną i że jedyna dziewczyna, która ci przychodzi do głowy, to ona.
No, że chciałbyś, żeby ona cię wprowadziła w, jak to jest z dziewczyną.
Dobra. Halo, Agata?
To mówi?
Filip, a kto? Ej, czekaj, wiesz co, bo ja ci muszę coś ogólnie powiedzieć, co nie?
No.
No bo wiesz, ja ogólnie, no lubię samych chłopaków, co nie? Ale ostatnio tak, tak sobie myślałem i tak tro trochę poczułem coś do ciebie chyba. Kurde! A mogłaś podkręcić!
Jest dobra.
<laughs> Tak, no.
<laughs> Czemu od razu z Wojtkiem Golą?
No i pozdrawiamy, ale, ale dobra, ale niech będzie zaliczony.
Pozdrawiamy.
To może do kogoś innego, bo to takie słabe.
Nie. A to do jakiegoś ziomka?
Nie, nie mam ziomków.
Do tego chłopaka?
<laughs> Nie mam takich dziwnych. Dobra, możemy w sumie.
Do chłopaka i powiedz, że... Nie wiem co, ja tak się nie znam na takich rzeczach. Ja nie wiem, czy dam radę słuchać <laughs> takie rzeczy.
A ja zobaczę, czy ja z Wartego nie pisałem <laughs> przypadkiem kiedyś.
Prosto. Mocno i teraz blisko i teraz z całej siły. Pum!
O!
No, co jest?
Dawaj, dawaj, pum! Pum!
Wow!
Depilacja ekstremalna. Przyklejesz plaster włosku do nogi. Ha, łatwo. <laughs> Nie mam włosów.
No właśnie.
To do Czuuxa. Jedno miało, bo jedno miało być do Czuuxa.
O nie, nie.
No, jeden dla Czuuxa.
Jedno dla Czuuxa miało być. Co tak śmierdzi? Powąchaj skarpety osoby po lewej.
O Jezu.
Ja nie mam skarpet.
Co ma zrobić?
O, akurat przyszedł, akurat przyszedł.
Co ma zrobić?
Powąchać twoje skarpety?
O Jezu.
A moje są od błota i gówna. Jeleni i w ogóle saren.
O, czemu ja?
Ej, dobra, kochana, to ja ci daję. Gdzie?
Takie.
Daj, ja ci podam.
Wąchu, wąchu, kochana. A to są z dzisiaj
Raz!
Dzisiaj świeża
skarpety!
Raz!
Tylko jest od gówna jeleni.
skarpeta. Świeża skarpeta. Raz.
Jezus Maria, co ja robię w tym życiu nie tak?
No.
Jesteśmy w lesie, nic nie czuć.
Ale i tak nie będzie jej znieczyć, tylko musisz powąchać po prostu.
Ej, nie udawaj! Ona udaje!
Robiłaś to już kiedyś?
E, komuś? Nigdy. Sobie też nie.
Najpierw trzeba rozgrzać w rękach.
Ale taki duży chcesz plaster?
Spokojnie, dasz radę.
On ma to gdzieś, jak widać.
To nie boli, to nie boli.
Ale mówiłeś, że za lekkie wyzwania są, nie?
Dobra, no nie będę peniać, nie? No dawaj.
Lecisz. O matko, dobrze, to mi się nie trafiło.
Ale wiesz, że pływaki to sobie golą nogi normalnie.
A ja pływałem siedem lat, całe dzieciństwo.
I goliłeś nogi?
Nie.
<laughs>
Boję się, że potem mi w jednym miejscu odrośnie taka, wiecie, mysz wielka.
Kurde, a ja, ja nie mam siły w rękach, wiesz?
To, to jelly, dawaj jelly'emu.
Nie, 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 nie!
Ja, ja, tak, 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 ja. Czekaj.
Boli?
Nie, dobra, nie!
Jeszcze od nowa, od nowa, od nowa!
No nie!
Ej, chodź tu!
Nie, ale nie!
Chodź tutaj!
Nie, ty nie! Tak się nie umiała liczy! Tak się nie umiała liczy! Nie, to miała robić dziewczyna!
Czekaj, czekaj! Ej, ja robię teraz!
To miała robić dziewczyna! To miała robić dziewczyna!
Ja jestem prawie! Stój, stój, tak?
Dobra, to chodź tutaj.
Uspokój nerwy, moczopęd. Proszę, poczekaj.
Dobra, dawaj, chodź.
O.
Dobra, to zróbcie w dwójkę, bo
Dawaj, dobra.
Ja, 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 czekaj.
spokojniejsze, jak będzie dziewczyna jeszcze w tym uczestniczyła.
Dobra, dawaj.
Wiecie.
O,
O, wyszło.
O!
to bolało, to akurat bolało.
Ale ładnie, ładnie. Jakie to jest gładkie.
Ja nie mogę, co jest?
Włoski czuxa. Pamięć.
Wojtek, jakie to jest gładkie.
I teraz z całej siły dajesz!
O!
O Jezu, o kurde.
O!
Ale nie jest tak lekko.
Kurde!
A!
Ej, fajnie.
Ej, to dla Wojtka.
Rosyjska ruletka z jajkiem. Masz przed sobą sześć jajek, cztery są ugotowane, dwa surowe.
Wybieraj jajo.
A twarde ma!
Surowe.
Twarde.
A, twarde, dobra.
Łe.
Twarde!
Ja! Rosyjska ruletka, czaisz? Ja, pół. Pół. Nie!
Sorry, musiałem! Rozbiłem jajo na głowie Wojtkowi.
<laughs> E, dajcie ten.
Sorry, musiałem.
Ale będziesz miał odżywkę ładną na włoski, kurde.
Ale to jeszcze jedno jajo dla Czuuxa.
Załóż czapkę lepiej. Czekaj, masz na brodzie. Nie, i na włosach daj. Dobry kontencik.
Ej, słuchajcie, musimy teraz y, zrobić porządek i pozbierać te same konfeti i
Tak.
Tak.
piniaty.
Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie.
Jacy widzowie, kurwa?
<laughs>
Nas witasz, nie?
Aha, siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj zwiedzimy sobie opuszczony szpital w Zofiówce, który podobno jest nawiedzony. Sprawdzimy to. Ludzie piszą, że ukazują się tu różne zjawiska paranormalne.
Ktoś się boi?
Kto ma długo? Ja się boję.
Ja troszkę.
Ja nie oglądam horrorów, ja nienawidzę tego.
A po co ci długopis?
Ja normalnie jak oglądam...
Ja chcę krzyż namalować.
Ja dzisiaj nie zasnę.
O Boże, tak to wygląda. To jest psychiatryk, czyli coś dla nas. <laughs> Mocy, wiesz?
Ej, nie chcę wam nic mówić, ale już słyszałem jakieś kroki.
Co? Nie, proszę.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym to było getto założone.
Nie widzimy później.
Ilu było tu pacjentów?
W szczytowym momencie trzystu.
Ale ja pierwszy mam iść?
Tak, dawaj pierwszy, stary.
Jelly, a ty się boisz coś czy nie?
Boję. A tu nie ma bezdomnych?
Ej, tam coś jest!
Gdzie?
Ej, słyszałeś? U góry?
Ej, czekajcie.
Czekajcie, cisza chwila.
Słyszeliście to? Ja tego nie słyszałem.
Ktoś jęczał.
O, teraz było słychać. Dobra, teraz było słychać faktycznie. Ej, chodźcie tam do góry, no zobaczymy.
Gdzie?
Krew jest.
To nie jest krew, bo krew by zrobiła się ciemna.
Skąd ty masz taką wiedzę?
Nie mam pojęcia, ale tak mi się wydaje.
Ktoś jest na dole.
Mi się już tak ciężko oddycha strasznie w ogóle tutaj.
Bądźcie przez chwilę cicho.
Jest tak, jakiś gościu szedł na dole.
Musimy przełamywać swoje granice.
Dobra, nie ma co, lecimy do góry.
Są te znaki dziwne jakieś.
Słyszeliście?
Słyszałeś to? Słyszeliście takie ptył?
No.
Ja się boję Menela, że zaraz wyskoczy.
Czaj, że to sobie leżeli ludzie? Normalnie.
O, tutaj chyba ktoś spał. Ja pierdolę, to jest normalna?
O kurwa. Ja p***ole, ale mnie wystraszyłeś.
Co to było?
Uwaga, żeby nie spaść tu w prawo. To ja może pójdę z prawej.
Ja p***ole, gościu! Czemu na mnie wszyscy to robią?
Co się
się tu przychodzą, on stoi się na mnie patrzy, no ja p***ole.
Te okna na dole wyglądają
Lecimy w dół, dawać. Czekajcie, szkło.
No, było zbicie szkła.
Dobra, lista obecności. Kogo tutaj nie ma, żeby osądzić go o trolla, że to zrzucił?
Wszyscy są.
Jezu. <laughs> Jumpscare.
Na samym początku mówiłam, że się najbardziej go boję.
Ciekawe, kto mnie wzywa. Leczka Czuka jest za tobą. I obrót, kurde. Leczka Czuka jest za tobą. Zrób tak. Czuka? No Czukę i ja powiem, ja powiem, a ty się obróć. Leczka Czuka jest za tobą.
Najbardziej to ja się boję tych wrzasków, stary, w nieodpowiednim momencie się nagle, wiesz.
No.
Zobaczcie.
A tutaj jest do piwnicy, na dół.
Ej, tu jest tak klaustrofobicznie trochę.
A ja mam klaustrofobię.
Ale fajny korytarz, nie?
ej, jaki ten korytarz jest długi.
Dlaczego taki długi korytarz? Kto tam jest?
Ej, tam coś serio ten y, walnęło teraz.
Ej, widzisz, tam coś stoi.
Ale czekaj, czekaj, tam coś miga?
Nie
Tam
Czekaj.
wydawało ci się.
stoi coś.
Ej, czekajcie.
Tam z przodu była jakaś maska, teraz jej nie ma.
Ej, czemu to jest mokre?
Tam jest ktoś.
I opony są.
Ej, tam jest ktoś, naprawdę jest ktoś.
Halo, kto tam jest?
Może Manuela pójdzie pierwsza.
No na pewno.
No.
Słyszeliście ten dźwięk z drugiej strony?
Ja pierdzielę.
Ej, dobra.
Latarka jest.
To normalnie jakby coś spadło.
Jezu, ja się sam siebie boję. Halo!
Ej, a spędzilibyście tu noc, że tak zasnęli sobie i spali?
Nie.
Ja bym mógł, ale bym się bał bezdomnych tylko. Patrz, nie wchodź tu, piszę.
Nie wchodź tu, Wojtek wchodzi od razu z Jelly Fruitem, podbijam świat.
Ej, ale mi cały czas coś w ogóle gada w głowie, nie? Żebym podszedł do okna. Gada, że mam tu przyleść.
A jakby Jelly mu nagle odbiło i by zaczęła z***ać.
Kto to był? To wy?
Jezus, proszę was! Ale bardziej od ludzi jest panika, nie? Że tak wiesz.
Ej, nie, straszne. Wojtek, nie rób tak.
Ej, co to jest?
Wojtek, nie rób tak!
Wojtek! Przestań, Wojtek! Ja wiem. No a zaraz pierwszy ucieknie.
Eee.
Te oczy tutaj.
Co to za C takie?
Ej, patrzcie te oczy.
Naprawdę to mega creepy wygląda.
Kochana rodzinko, wysyłam wam tą głosówkę, żebyście wiedzieli, Gdzie ja byłam, bo się obawiam, że jestem w takim projekcie podobnym do Blair Witch Project.
Możesz przejść po wykonaniu zadania. Ej, widzieliście to?
Ej, tu pisze rzuć mną w cel. Jaki kuźwa? O ja pier... A tutaj! A czym miałam rzucić? Wow! To nie ja. No co ty robisz? No rzuć ze patrz, przeczytaj sobie. Rzuć mną w cel, no to trzeba to robić.
Może przejdźmy tam dalej, zobaczymy, no.
Nie odwracaj się.
Nie odwracaj się?
Nie odwracaj się.
Jak to nie odwracaj się?
Ktoś tam przeszedł na końcu tego korytarza. Może jak ktoś biec zacznie albo coś.
Ja już trochę wy, y, poznam.
Co jest?
Słyszałeś?
Gdzie?
Y, tak ktoś gwizdał, gwizdał ktoś.
Poczekaj.
Halo?
Halo, jest tam ktoś?
O kur... to jest?
Ej, bądźcie ciszej, naprawdę.
Manuela, cicho!
Ktoś idzie w naszą stronę.
Ej, teraz cicho jest. Ej, ja się boję, idziemy stąd.
To jakby, nie wiem, wiatr albo coś.
Co jest, co jest, co jest?
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Jak idą w naszą stronę?
Gwizdał ktoś! O!
Ej, dobra, było słychać faktycznie.
Daj jakiś znak, jak nas słyszysz. Halo?
Ej, to
Jest?
Nie wiem, co to jest.
jest kot.
Kot chyba to po
Nie.
Halo, halo, jest tam ktoś?
prostu.
Ej, patrzcie się to.
Co tu jest zejście? Tak. Co ty gadasz?
Lecimy na dół.
Czy?
Pytanie, czy my się tu zmieścimy? Ej, słyszeliście to? Kto tam jest?
Halo!
Rączkę, Wojtek?
Kuźwa, Wojtek!
Ewakuujemy się.
Zapal mnie, widzisz?
Ktoś tam jest na końcu korytarza.
Zapal mnie jest napisany.
Ej, gdzie wy jesteście? Jak ja się poryłem, ty. Już się zgubiłem w tym. Wiecie, ile tam jest jeszcze tych korytarzy dalej? Ej, chodźcie, zobaczycie, jakie tam są creepy obrazki, nie?
Patrzcie to!
To jest mocne akurat.
Alieny!
O nie, siadaj tam!
<laughs> Dajcie na Insta fotę.
Co jest?
Ej, zobaczcie się, widzieliście to?
Ja widziałem.
Ej, ale gorzej jakby...
To się tam wjebało dosłownie, ta siatka, tego tam nie było i się to wsunęło.
Gorzej jakby...
Widzieliście? Patrz, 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 patrz.
O, co to jest?
Ej, słuchajcie, jak coś idzie. Ja idę to złapać, idę to złapać.
Nie rozdzielajcie się!
Gdzie to mogło być? Bo skądś to musiało pójść. To musiał ktoś stać tutaj, w tym miejscu. Dziwne, jeśli tutaj nie ma nikogo podłożonego, to jest to dziwne. No.
Słuchajcie, czy ktoś wie w końcu, gdzie jest?
Idziemy szybko, Manuela! Uciekaj, Manuela, szybko!
Chyba Juri!
No kto pamięta, gdzie jest wyjście?
Nie no.
Byliśmy tu już trzy razy w tym pokoju.
No nie wiem, chyba tam.
Nie, nie wiem.
Ej, Filip, gdzie ty jesteś?
Gdzie jest Filip?
Ej, poczekajcie za nimi, Filip!
Tak, oni poszli inną drogą, słuchajcie.
Straszymy ich? No to kurde, ej, straszymy ich? Co ty na to?
Tak, tak, tak.
To jest dobry pomysł, nie?
Generalnie zasada urbexu jest taka, żeby się nie rozdzielać, bo jednak jakby się komuś coś stało, to my wszyscy jesteśmy powiadomieni o tym.
Że powiesz, że stary szedłeś i przez przypadek stary się wystraszyłeś i mnie popchnąłeś i się spi...
stary do dołu.
Generalnie chodzi tutaj bardziej o to, że w takich miejscach są dziury kilkumetrowe.
Gdzie się wychodzi? O, tutaj, już na dworze, super.
O, stary, patrz, powiedz, że tutaj wpadłem do tego do dołu, stary.
Yy, dlatego no lepiej się nie rozdzielać w tak dużych miejscach, nie?
O Boże.
Tak? Ja sobie generalnie poszedłem tam trochę dalej. Normalnie chodzi ktoś i miałczy, bo było słychać.
Boże. Co z tymi ludźmi jest nie tak w ogóle?
Pytanie, gdzie oni są? W piwnicy?
Oni, oni tak.
Chyba tak, no.
Chodźmy ich po prostu pogonimy.
Można by to tak ugrać, że wy byście niby byli u góry, ty czuux niby spychasz Filipa z góry, a on się tutaj kładzie i tyle.
No.
Nie wiem, sobie nogę albo rękę połamał.
Ej, i bym zaczął na przykład drzeć ryj.
Krzyczał, musiałbyś się drzeć.
Tego, bo jak będzie widać, że leży i udaje, to wiesz, to też nie kupią tego.
Poza faktem, że są tam.
Ej, dobra, ej, dobra, nie świećcie na mnie. Powiedz, powiedzcie to, ja się kryję.
Szafy.
Tam ktoś jest.
Miejsc...
Filip? Filip?
Nie wiem.
A Wojtek, Boże!
Trzeba mu pomóc.
O, i tam, i tam.
Filip!
Filip!
Gdzie ty jesteś?
Patrz, tu jest.
Tam jest! Filip!
Coś się mu stało. Filip!
Ej, bo ja szedłem, nie? I czuux normalnie, nie wiem, gdzieś tam leży teraz. Bo ja uciekałem, kurde, przed kimś, nie wiem, kto to był, czy to ten typ był, wiecie.
Czuux!
Bo on gdzieś krzyczał, że wiecie, coś spadł po prostu skądś. Ja nie wiem, skąd on spadł po prostu.
A ty teraz nie udajesz?
Nie.
Wojtek, jest generalnie lipa, bo trzeba karetkę wezwać.
No. No.
No dosłownie, on jakby spadł, spadł, wiecie.
No.
Ale gdzie on jest?
Poważnie? Co ty gadasz?
No mówię ci serio.
Chodźcie tutaj! On mógł spaść z góry! Chodźcie!
Śmieszne.
Ej, ale nawet Wojtek dyrgnął teraz, jak leciałem, to...
No, bo ja tak
Sofi się zmartwiła, no.
Serio?
Nie można tak robić.
Przepraszam, to przepraszam. Na ogół tak nie robię, nie?
Widzowie, to by było na tyle. Wbijamy pod tym materiałem pięćdziesiąt tysięcy lajków.
Albo pięć.
Trzymajcie się.
Dzięki wielkie, trzymajcie się, dzięki panowie za prowadzenie.
Buziaczki.